Gaunter O'Dim, znany również jako Pan Lusterko lub Szklany Człowiek. Z pozoru nieco dziwna, lekko tajemnicza persona, która przy pierwszym spotkaniu z Geraltem podsuwa mu kilka informacji na temat Yennefer, a oprócz tego zdaje się wiedzieć niezwykle dużo o wszystkim i o wszystkich. Nie bez przyczyny w dodatku do gry Serca z Kamienia jego postać jest znacznie szerzej nam przedstawiona. O'Dim, co chwilę zaskakując Wiedźmina swoimi kolejnymi umiejętnościami, zaczyna stwarzać wrażenie człowieka, przed którym nie ma żadnych granic. Z początku znikąd pojawia się, by pomóc Geraltowi, a konkretniej, by zawrzeć z nim umowę, pakt, dzięki któremu Wiedźmin uniknie ofirskiej niewoli, ale w zamian będzie musiał zrobić kilka rzeczy dla pana Lusterko. Później dowiadujemy się, że jest swego rodzaju złotą rybką, potrafi spełniać życzenia, każde, bez wyjątku, ale nie robi tego bezinteresownie. Przedstawia również swoje warunki oraz nakłada na człowieka znamię świadczące o wiążącej ich umowie. Warunki te są pełne niedomówień, bez najmniejszego problemu można je opacznie zrozumieć lub nie zrozumieć ich wcale. Nie zmienia to jednak oczywiście faktu, że wypełnić je trzeba, a o tym, jak mamy to zrobić, decyduje O'Dim. Z czasem Szklany Człowiek demonstruje nam również, że nawet czas jest pod jego władaniem. A władza nad czasem to nie mała władza, zdecydowanie zbyt wielka jak na człowieka, elfa czy czarodzieja. Zatem kim tak naprawdę jest Gaunter O'Dim? Nigdzie nie jest to wyjaśnione wprost, natomiast m.in. na podstawie rozmowy z oksenfurskim profesorem od spraw czarnej magii i okultyzmu dowiadujemy się, że jest on prawdopodobnie wcieleniem najwyższego zła, jakie znał świat. Sprowadza on na ludzi nieszczęście, kusi obietnicą spełniania życzeń, zmuszając tym samym niektórych do podpisania z nim piekielnej umowy, której warunkiem jest często oddanie własnej duszy O'Dimowi. Szklany Człowiek żyje na tym świecie, jak i w każdym innym, prawdopodobnie znacznie dłużej niż istnieje rasa ludzka, a może i nawet gnomia. Jego wiek można liczyć w mileniach, a kto wie, czy nie nawet w eonach. W każdym świecie, który nawiedza, jest znany pod innym pseudonimem, ale na życzenie Geralta, poproszony o ujawnienie swojego prawdziwego imienia, odpowiada, że wszyscy, którzy poznali jego prawdziwe imię, nie żyją lub spotkał ich los znacznie gorszy od śmierci. Istnieje jednak sposób, który pozwala zerwać zawarty pakt. Można skusić szklanego człowieka na grę, na zakład o coś, co go zainteresuje. Zakład, w którym jeśli wygramy, to umowa jest zrywana, natomiast jeśli go przegramy, to musimy oddać diabłu to, co mu wcześniej zaoferowaliśmy. Jednakże, by nie było za prosto, zasady gry ustala Pan Lusterko. Pakt, który O'Dim zawarł z Olgierdem von Everec, może skończyć się na dwa sposoby. Geralt może pozwolić O'Dimowi zabrać duszę Olgierda, za co w zamian dostanie jedną z czterech dostępnych dla niego nagród, wymienię je później, lub też może podkusić pana Lusterko do gry o duszę swoją oraz Olgierda. W przypadku tej drugiej opcji O'Dim przenosi Geralta do innego świata i zadaje mu zagadkę.
Ma mnie każdy, lecz nie każdy lubi. Potrafisz uwierzyć? Możesz mnie dotknąć, zobaczyć, lecz nie zdołasz uderzyć. Bawię dziecko, przygnębiam starca, cieszę dziewczę urocze. Kiedy płaczesz, ja szlocham. Gdy się śmiejesz, i ja chichoczę.
Co to ma być?
Ty mi powiedz, czym jestem?
Wiedźmin dość szybko orientuje się, że odpowiedzią jest oczywiście lustro, jednak każde, do którego podejdzie, jest momentalnie niszczone przez szklanego człowieka. Odpowiedzią jest więc lustro, którego rozbić się nie da, a jedynym takim jest tafla wody. Geralt, rozwiązując zagadkę, wygrywa zakład z diabłem, który odchodząc wypowiada te słowa.
Mam cię. Ou se yon kòk, e kòk la se yon wa.
Szelkonia pomige, ara, snede, a amarandei. A saustan fala.
Odejdź. Przegrałeś.
W tłumaczeniu ze starszej mowy na nasze O'Dim mówi: jesteś prymitywny, głupi. Wydaje ci się, że mnie pokonałeś, ale mylisz się. Mnie nie da się zabić. Powrócę. Teraz pytanie, czy jest to może zapowiedź faktycznego powrotu Szklanego Człowieka w przyszłych dodatkach, czy jednak, co zdecydowanie bardziej prawdopodobne, jedynie pogróżka rzucona Geraltowi na odchodne. Teraz parę ciekawostek dotyczących samej postaci. Imię Gaunter O'Dim jest prawdopodobnie nawiązaniem do postaci stworzonej przez Stephena Kinga, niejakiego Randalla Flagga. W powieściach Kinga jest on uważany za główny czarny charakter i czyste zło w ludzkiej postaci. Ale co najważniejsze, ma on również wiele imion i jednym z nich jest Walter O'Dim. Brzmi znajomo, prawda? Pakt zawarty między Olgierdem a Szklanym Człowiekiem jest nawiązaniem do Pana Twardowskiego. Również mamy tu do czynienia z trzema życzeniami do spełnienia, paktem zawartym z diabłem i tak dalej. Akronim od Gaunter O'Dim to GOD, czyli God, co oznacza po angielsku Bóg. Jest to z jednej strony nieco dziwne połączenie, biorąc pod uwagę jego rolę w tym świecie, ale z drugiej wskazuje ono na nieograniczone możliwości tego czegoś, czymkolwiek to tak naprawdę jest. O'Dim dwa razy zamrażał czas, raz na ofirskim statku, drugi raz w alchemii, tej oksenfurckiej karczmie, i w obu przypadkach miał w ręku drewnianą łyżkę. Być może jest to lekka nadinterpretacja, jednak wydaje mi się, że mimo wszystko warto o tym wspomnieć. W naszym świecie jedynie dwóm osobom udało się wygrać zakład ze Szklanym Człowiekiem. Jedną z nich był niewymieniany z imienia i nazwiska czy profesji człowiek, Drugą natomiast Geralt z Rivii. Oczywiście, jeśli pod koniec gry decydujemy się nie grać z O'Dimmem o duszę swoją i Olgierda, to wtedy z tej listy Geralta wykreślamy. A teraz parę informacji a propos nagród za zakończenie wątku z Olgierdem i Gaunterem O'Dimmem. Jak wspomniałem wcześniej, fabułę główną dodatku Serca z Kamienia można zakończyć na dwa sposoby. To znaczy pozwolić O'Dimmowi zabrać duszę Olgierda lub zagrać z nim o nią, ryzykując utratę własnej. W tym pierwszym przypadku dostajemy jedną z czterech dostępnych nam nagród do wyboru. Możemy zażyczyć sobie u pana Lusterko, że chcemy być szybcy jak wiatr. Otrzymamy wtedy lamentowy kropierz dla konia. Możemy chcieć nigdy nie być głodnym i dostaniemy wtedy róg obfitości zapewniający dużą regenerację zdrowia. Możemy chcieć być bogatym, otrzymamy wtedy 5000 nowigradzkich koron oraz jako ostatnie życzenie do wyboru pozostaje nam chcieć zawsze mieć wódkę. Dostaniemy wtedy karafkę bez dna, dzięki której będziemy posiadać niekończącą się ilość alkoholu. W przypadku drugiego zakończenia O'Dim zostaje wypędzony, a to oznacza, że raczej nic już nam nie da. Na szczęście dla nas Olgierd, chcąc porzucić swoje dawne życie, oddaje nam w podzięce swój miecz, nazwany Iris, po jego zmarłej żonie. Miecz ten ma bardzo ciekawą właściwość. Podczas walki kumuluje on w sobie energię, którą można wyzwolić używając silnego ataku, jednak posiadacz miecza traci wtedy odrobinę zdrowia. To już raczej wszystko, co udało mi się znaleźć na temat tej niezwykle tajemniczej postaci. Mam szczerą nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście, a jeżeli nie, to że chociaż przyjemnie wam się tego słuchało. Piszcie w komentarzach, o jakiej postaci chcielibyście następny odcinek, a ja postaram się zebrać tyle informacji, ile tylko mogę. Jeżeli chcecie wesprzeć moją pracę, to pamiętajcie o symbolicznej łapce w górę pod filmem. Cieszy ona oko i poprawia pozycjonowanie się filmu. Bardzo dziękuję za wysłuchanie oraz mam nadzieję, że zobaczymy się przy okazji następnego odcinka. Pa pa!
Liczko ma gładkie i mowę kwiecistą, czar ci ten pomiot z naturą nieczystą. Życzenia twe spełni zawsze z ochotą, da ci brylanty i srebro i złoto. Lecz kiedy przyjdzie odebrać swe długi, skończą się śmiechy, serdeczność przysługi. W pęta cię weźmie, zabierze bogactwo, byś cierpiał katusze, aż gwiazdy zgasną.